W dzisiejszym materiale chciałbym powiedzieć kilka słów odnośnie piramid. Ale nie o takich piramidach. A no tak, przepraszam. Chodziło mi o takie piramidy. Dowiecie się, czym jest struktura płci i wieku oraz jak można analizować taką piramidę płci i wieku. Na końcu podam też dwa wzory, które dosyć często pojawiają się na konkursach czy też innych olimpiadach. Ale także odpowiem na pytanie, czy kobiety w Europie Wschodniej odkryły serum na długowieczność. Zapraszam.
Daj suba i kliknij dzwoneczek.
Piramida płci i wieku to nic innego jak wykres słupkowy, który pokazuje liczbę lub odsetek kobiet i mężczyzn w kolejnych przedziałach wiekowych. Wykresy takie tworzy się dla określonego obszaru, np. kraju, regionu czy też województwa. Analiza piramidy pozwala wyciągnąć różne wnioski, określić, jakie zmiany demograficzne zaszły i mogą zachodzić w przyszłości w danym społeczeństwie. Aby jednak poprawnie interpretować dane, jakie znajdują się na wykresie, czyli na tej naszej piramidzie płci i wieku, na początku wypada dowiedzieć się, jakie informacje tam tak właściwie się znajdują. Po jednej stronie wykresu znajdują się informacje dotyczące mężczyzn, a po drugiej kobiet. Na osiach poziomych oznaczona jest odpowiednia liczba mężczyzn i kobiet w wartościach bezwzględnych lub jako procent całkowitej liczby ludności. Na osi pionowej z kolei znajduje się przedział wiekowy lub wiek danej grupy ludzi. Długość każdego słupka jest proporcjonalna do liczby kobiet lub mężczyzn w danym przedziale wiekowym. Kiedy się przyjrzymy dokładnie, to można zauważyć pewne różnice w długościach słupków. Różnice takie zaznaczone są najczęściej innym odcieniem danego koloru lub innym kolorem. W kształcie piramidy Polski wyróżnić można wklęśnięcia i wybrzuszenia. I te wklęśnięcia i wybrzuszenia są charakterystyczne dla wyżów i niżów demograficznych.
Graficznym przedstawieniem zróżnicowania struktury wieku i płci danego społeczeństwa jest wykres słupkowy nazywany piramidą wieku i płci. Na osi pionowej oznacza się przedziały wiekowe, natomiast na osi poziomej liczbę ludności. Wyraża się ją w liczbach bezwzględnych lub w procentach. Poszczególne słupki na wykresie obrazują liczbę kobiet i mężczyzn w określonych przedziałach wiekowych. Prawa część piramidy ilustruje strukturę wieku kobiet, a lewa mężczyzn. Przewagę liczebną przedstawicieli danej płci w określonych przedziałach wiekowych zaznacza się na wykresie innym kolorem.
Analizując przykładową piramidę płci i wieku ludności Polski, można zauważyć kilka charakterystycznych jej elementów. Na przykład pod numerem pierwszym widać liczebność najstarszych roczników, która maleje z przyczyn naturalnych. Numerem 2 jest oznaczone wcięcie w grupie wiekowej 73-77 lat. Odzwierciedla to dużą liczbę zgonów i niewielką liczbę urodzeń podczas II wojny światowej. Z kolei wybrzuszenie oznaczone cyfrą 3 obrazuje nam powojenny wyż demograficzny spowodowany dużą liczbą urodzeń po II wojnie światowej, ten tak zwany kompensacyjny wyż demograficzny. Cyfrą 4 jest oznaczone wcięcie, które odzwierciedla powojenny niż demograficzny, który wynika z niewielkiej liczby narodzin dzieci, tych roczników, które rodziły się podczas okupacji. Z kolei wybrzuszenie oznaczone cyfrą 5 osób w wieku 32-42 lata i wynika z wyżu tego wcześniejszego, czyli jest to tak zwane echo powojennego wyżu demograficznego. Natomiast cyfrą 6 jest oznaczona liczba urodzeń spowodowana między innymi powszechnością modelu rodziny z jednym dzieckiem. Kolejna rzecz odnośnie piramidy płci i wieku jest taka, że bardzo często środkowa część wykresu jest oznaczona innym kolorem niż górna i dolna.
Ale dlaczego? Wytłumacz mi dlaczego.
Dlaczego? Otóż w dolnej części wykresu zaznaczona jest grupa wiekowa poniżej 18 lat, czyli będąca w wieku przedprodukcyjnym. Z kolei w górnej części wykresu znajdują się kobiety, które są starsze niż 59 lat oraz mężczyźni, którzy mają więcej niż 64 lata. I takie osoby według obecnie obowiązujących przepisów są w wieku poprodukcyjnym. Natomiast ten odmienny kolor określa ludzi w wieku produkcyjnym i są to mężczyźni, którzy mają co najmniej 18 i mniej niż 65 lat oraz kobiety, które mają więcej niż 18, ale mniej niż 60 lat. Czyli jeśli wierzyć statystykom YouTube, jest to największa część widowni mojego kanału. A, jasne. W każdym razie te grupy wieku są określane jako ekonomiczne grupy wieku. Czyli jeszcze raz, wiek przedprodukcyjny, to znaczy kobiety i mężczyźni w wieku, wiek produkcyjny z kolei, to znaczy kobiety w wieku oraz mężczyźni w wieku. Jeśli natomiast chodzi o wiek poprodukcyjny, to mamy mężczyzn w wieku oraz kobiety w wieku.
Jeśli z kolei popatrzymy na średnią długość życia, to okaże się, że w ciągu ostatnich 70 lat średnia długość życia w Polsce wydłużyła się o około 20 lat. I znowu może się pojawić pytanie,
Ale dlaczego? Wytłumacz mi dlaczego.
i już spieszę z tłumaczeniem. Po prostu polepszyła się jakość życia, służby zdrowia i wykonywane zawody. I choć w dalszym ciągu w porównaniu z krajami lepiej rozwiniętymi długość życia jest krótsza, to jednak systematycznie się ona wydłuża. Chciałbym teraz poruszyć wątek starzejącego się społeczeństwa. Wiadomo, że nikt z nas nie staje się młodszy, jednak z punktu widzenia całego społeczeństwa takie zjawisko jest bardzo niekorzystne. Polskie społeczeństwo, podobnie jak niemal całej Europy, starzeje się. Co to znaczy? To znaczy, że w roku 1990 w naszym kraju żyło 11 milionów osób w wieku przedprodukcyjnym, czyli o ponad 6 milionów więcej niż w wieku poprodukcyjnym. Obecnie w obu grupach wiekowych jest niemal dokładnie taka sama liczba osób. Może to nieść ze sobą negatywne konsekwencje, np. dla gospodarki, obciążając budżety państwowe w obszarach takich jak opieka zdrowotna czy też zabezpieczenie społeczne. W konsekwencji może to również doprowadzić do ubożenia społeczeństwa. Na podstawie obserwacji piramidy płci i wieku możemy określić wiek danego społeczeństwa. Dla przykładu państwa słabo rozwinięte, takie jak Kenia czy Indie, będą miały szeroką podstawę, a wąski wierzchołek. To oznacza dużą liczbę ludności w młodym wieku, którzy za kilka czy kilkanaście lat zasilą ludność w wieku produkcyjnym. Natomiast ludzie w takich krajach raczej rzadko dożywają starości, stąd w najstarszych przedziałach wiekowych ludzi jest najmniej. Piramida społeczeństwa starzejącego się, zwanego również zastojowym, wygląda tak jak piramida Polski, Brazylii, Argentyny czy też znacznej części europejskich krajów. Widać tu podobną liczbę osób w wieku przedprodukcyjnym oraz poprodukcyjnym. Z kolei w państwach wysoko rozwiniętych piramida płci i wieku charakteryzowana jest jako piramida starego społeczeństwa, zwana również regresywną. Przykładami państw o takiej piramidzie są Włochy czy też Japonia. Zdarza się, że niektóre kraje stosują różne zabiegi, aby opóźnić proces starzenia się społeczeństwa. Dla przykładu Polska wprowadziła program 500+, którego zadaniem miało być zwiększenie dzietności w polskich rodzinach. Z kolei rządy niektórych krajów zachodnioeuropejskich realnie poszerzyły podstawę swoich piramid płci i wieku. Jednak jest to związane z obecnością dużej liczby imigrantów, którzy zazwyczaj mają więcej dzieci niż ludność lokalna. Dzięki temu oddaliło się widmo starzejącego się społeczeństwa, jednak pojawiły się inne problemy związane ze znalezieniem przez imigrantów swojego miejsca w warunkach nowego, jakby nie było, społeczeństwa. Na początku wspomniałem o wzorach, więc na początek wzór na współczynnik feminizacji.
Co? Co?
Co to? Kryj się!
Współczynnik feminizacji to określenie liczby kobiet przypadających na 100 mężczyzn. W naszym przykładzie będzie to WF, to się równa K dzielone przez M razy 100. To oznacza, że współczynnik feminizacji to się równa liczba kobiet dzielone przez liczbę mężczyzn razy 100. Współczynnik feminizacji dla danych sprzed kilku lat przedstawia się następująco. Liczba ludności Polski 38 533 299, w tym kobiet 19 883 965 i mężczyzn 18 649 334. Wskaźnik feminizacji to będzie 19 883 965 podzielone przez 18 649 334 to się równa 1,662 dziesięciotysięczne. I po przemnożeniu tego wyniku razy 100 otrzymujemy liczbę kobiet przypadających na liczbę mężczyzn. W naszym przypadku będzie to 106,62, czyli po zakrągleniu 107 kobiet na 100 mężczyzn. Z kolei wskaźnik maskulinizacji to po prostu działanie odwrotne. W naszym przypadku będzie to WM to się równa M dzielone przez K razy 100. Czyli po prostu wskaźnik maskulinizacji to się równa liczba mężczyzn dzielone przez liczba kobiet razy 100. W przypadku Polski wskaźnik ten będzie na poziomie 93,79, czyli tak po zakrągleniu około 94. Czyli powiedzenie tego kwiatu pół światu jednak w tych warunkach nie do końca jest prawdziwe. Najwięcej kobiet na 100 mężczyzn, konkretnie ponad 110, przypada w krajach postradzieckich Europy Wschodniej. Jest tak dlatego, że mężczyźni przeciętnie żyją tam znacznie krócej niż kobiety, nawet o kilkanaście lat. Nie wynika to jednak z tego, że kobiety w tych krajach wynalazły jakieś serum długowieczności, tylko raczej ze stylu życia mężczyzn w tych krajach. Chodzi mi tu konkretnie o nadużywanie alkoholu, palenie papierosów, jakieś zawody, które mogą powodować różne urazy. Generalnie styl życia czy też niechęć do leczenia się. Można więc podsumować, że mężczyźni w tych krajach, choć również i w Polsce, cierpią na takie zjawisko, może nie na chorobę, ale na takie zjawisko, które określamy jako nadumieralność, ponieważ ludzie w tych krajach często umierają w wieku stosunkowo młodym, niekoniecznie z uwarunkowań biologicznych. Z kolei najmniej kobiet na 100 mężczyzn, nawet poniżej 80, przypada w krajach muzułmańskich. Religijna kultura islamu stawia kobiety w hierarchii społecznej zdecydowanie niżej od mężczyzn i dlatego wiele z nich ucieka stamtąd lub przedwcześnie umiera. Chciałbym, żebyście zerknęli jeszcze na dwa wskaźniki, konkretnie wskaźnik maskulinizacji dla Indii i dla Chin. Nie wiem, czy widzicie pewną prawidłowość. Otóż w tych dwóch krajach Wskaźniki maskulinizacji są dosyć wyraźne, czyli dużo więcej jest mężczyzn w porównaniu z liczbą kobiet. Ciekawy jestem, czy ktoś wie dlaczego. Jeśli tak, to zachęcam do napisania w komentarzu odpowiedzi. Natomiast ja dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego materiału do końca i bardzo proszę o zostawienie subskrypcji, łapki w górę i do usłyszenia w kolejnym materiale.